W jednym z poprzednich materiałów poruszaliśmy głośną sprawę związaną z tym, że jeden z pracowników sieci sklepów Żabka i jednocześnie widz Buddy wstawił materiał, że na urządzeniu przeznaczonym stricte do pracy puszczał film youtubera. Film rozszedł się po internecie sporym echem, a pracownik miał być dyscyplinarnie zwolniony z pracy. Tak przynajmniej brzmiała oficjalna wersja wydarzeń jeszcze kilka dni temu.
Kamilu Labuddo, nie uwierzysz. Normalnie w tej Żabce na Alejach Jerozolimskich zamontowali nam wszystko jak w McDonaldzie. Odpaliłem na tablecie do zamówień normalnie twój film nowy. Wystarczy, że no i muszę z full screena wyjść i normalnie przełączam się i normalnie jest oczekiwanie na zamówienie, a z drugiej strony odpaliłem YouTube'a i twój film. Pozdro.
Budda postanowił wypłacić widzowi pieniądze, aby ten miał z czego żyć, jednak jak się okazuje, mógł on paść ofiarą oszustwa. Z informacji, jaką pozyskał portal b u p kropka p l, wynika, że pracownik nie został zwolniony, ani nawet nie jest on ukarany finansowo. Po otrzymaniu słownego upomnienia przeprosił za swoje zachowanie i nadal wykonuje pracę w danym punkcie. Sprawa jest o tyle dziwna, że widz pisał Buddzie, że został dyscyplinarnie zwolniony, jednak według słów rzecznika prasowego Żabka po kontakcie z franczyzobiorcą chłopak nadal ma tam pracować, co daje dwie możliwości. Pierwszą i na ten moment najbardziej prawdopodobną jest kłamstwo widza, aby wywołać aferę i zebrać uwagę oraz pomoc od Buddy. Lub druga opcja to fakt negatywnego odbioru tej informacji przez widzów i chęć poprawy wizerunku. Mimo że jak internauci wskazali, wyrzucenie z pracy za niepracowanie nie jest niczym dziwnym. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że Budda został oszukany, a chłopak być może wyłudził od niego pięć tysięcy złotych. Oszukany czuje się również szalony reporter po tym, jak jego konto na Instagramie zostało całkowicie zdjęte. O sprawie informowaliśmy kilka dni temu i z dostępnych informacji wynika, że szalony stracił konto na wspomnianej platformie. Odwołał się, po czym ponownie je stracił. Jak sam zainteresowany uważa, miało to być spowodowane przez film, który ten wypuścił na Krzysztofa Stanowskiego.
Ktoś chyba chce bardzo zamknąć mi usta, właśnie straciłem konto na Instagramie, nie wiem z jakiej przyczyny. Raczej mój content to nie jest content ala Daniel Magika, ale nie miałem żadnych ostrzeżeń, żadnych shadowbanów. Nagle konto sto dwadzieścia tysięcy zweryfikowane przez Instagram, bez możliwości odwołania, bez podania przyczyny. Po prostu nie mam konta, nie mogę się odwołać, wyłączyliśmy twoje konto i tyle. Ja tu, wiecie, nikogo nie chcę pokazywać palcem ani oskarżać, po prostu nie wiem, co się stało, więc nie będę mówił, kto za tym stoi. No ale dla mnie no przypadków nie ma. No korelacja tak, że we wtorek puszczam film o Stanowskim, a we czwartek spada mi konto, bo to się we czwartek stało, które nigdy nie miało żadnych ostrzeżeń, no to, to, to nie jest przypadek, tak? Ja wiem, że teraz większość z was powie, e, dobrze ci tak, dobrze ci tak, no bo jest na mnie hejt, no to łatwo, tylko czy takiego internetu chcecie, tak? Żeby jeden drugiemu mógł rzucać z rowerka. E, jak kogoś nie lubisz, czy jest idiotą, to po prostu go nie oglądasz, a nie robisz mu jakichś takich numerów, no to jest trochę nie fair. Każdą możliwą pomoc w tym temacie przyjmę, a tu wam daję gdzieś linki do nowego konta i po prostu pomóżcie mi odbudować zasięgi.
Ciężko wyjaśnić, z jakiego powodu zostało zdjęte konto szalonego reportera akurat na Instagramie. Ten w swoim materiale odbił piłeczkę w stronę wielu osób, jak i firm, nie tylko Stanowskiego. Jednak patrząc na reakcję ludzi, ci pozytywnie w większości odbierają zbanowanie konta szalonego reportera, ponieważ po ujawnieniu kolejnych informacji na jego temat spora grupa osób po prostu obróciła się przeciwko niemu. Zobaczymy, jak sprawa się rozwinie i czy szalonemu uda się odzyskać konto na Instagramie oraz czy nie straci on kolejnych kont. Na straty można również spisać samochód MURCIX. Od kilku dni po TikToku przewija się film, gdzie można zobaczyć karetkę na sygnale i uszkodzone białe auto, a dokładnie widać, że ma uderzony przód po tym, jak jest ustawione. Niestety nie otrzymaliśmy żadnego potwierdzenia, że jest to auto tej influencerki, bo nagranie jest niewyraźne i nie widać jej indywidualnych tablic rejestracyjnych. Jednak influencerka na swoim story potwierdziła, że faktycznie doszło do wypadku, w którym brała udział. Z jej relacji wynika, że pani z taksówki wymusiła pierwszeństwo, co spowodowało rozwalenie całego samochodu. Nikomu nic się nie stało, ale pojazd influencerki został na tyle mocno uszkodzony, że ciężko będzie go przewrócić do stanu pierwotnego. Najistotniejszy jest fakt, że nikomu nic się nie stało, ani MURCIX, ani pani kierującej taksi. Jednak wina w pełni leży po stronie pani z taksówki, bo ta prawdopodobnie wyjechała z drogi podporządkowanej, przez co Marta uderzyła w jej samochód. Zobaczymy, czy na kanale influencerki pojawi się szerszy materiał omawiający to zdarzenie. Z kolei na profilu Marcina Dubiela zaczęły pojawiać się również materiały stricte influencerskie. Za trochę ponad miesiąc mija rok od październikowej afery, która to pogrążyła wielu twórców w Polsce, w tym Marcina Dubiela, a aktualnie spotyka się on w sądzie z Wardęgą na rzecz prywatnego aktu oskarżenia. Jednak wielki hejt nie przeszkadza influencerowi w tym, aby co jakiś czas wrzucać tak zwane normalne story, pokazujące normalne wiadomości, co ma również dać złudzenie, że wszystko wróciło do normy, a Dubiel wchodzi w interakcję z widzami.
Chłop, co pierwsze story dodał od tak dawna i już musi coś wyjaśniać. Słuchajcie, bo dostałem <laughs> bardzo, bardzo dużo wiadomości, więc idąc po kolei. Po pierwsze, włosy. Ja nie farbowałem włosów, wręcz przeciwnie. Właśnie ich nie... Czemu mi się cały czas obraca? Ty? O. Właśnie ich nie farbowałem, co widać tutaj na przykład, bo są siwe. E, a od dwa tysiące dziewiętnastego farbuję, a teraz nie farbowałem przez dwa miesiące, więc pewnie wyblakły, no w sensie wiecie. Natalia mnie zostawiła tak już z dwa tygodnie temu, e, choć chyba nie mogę mówić dlaczego, ale powiem wam szczerze, że jesteśmy od tych dwóch tygodni zdani statkiem tylko na siebie. Jest ciężko.
Oczywiście nie wiemy, jaki procent jego wiadomości to te normalne, a ile osób nadal pisze do niego nieprzychylne komentarze, krytykując go za jego działania. Ale influencer próbuje przepychać normalne materiały, które mają prawdopodobnie na celu stworzyć przestrzeń do powrotu do działalności internetowej, a pomóc ma mu w tym potencjalna wygrana z Wardęgą w sądzie. O powrocie ale do freak fightów myśli również Mortalcio. Ten prężnie działa na YouTube, tworząc content daily i zbierając przy tym spore wyświetlenia. Jakiś czas temu miał on dwie walki, z czego jedną przegrał, a drugą wygrał i realnie rozważa nad tym, aby stoczyć trzecią walkę i poprawić swój rekord.
Czy zawalczyłbyś e, w jakiejś federacji? Ja mam wrażenie, że ja przechodzę przez jakiś okres dojrzewania albo kurwa, nie wiem, jak to nazwać, ale przechodzę przez jakieś gówno, takie fest, nie? Trzy dni temu jedziemy autem.
To było wczoraj? I mówię do Kingi, muszę zawalczyć. Po prostu mam potrzebę, żeby zawalczyć. Tak jeszcze raz przeżyć, bo miałem taką piosenkę, do której zawsze chciałem wyjść, ona się nazywa, bodajże to jest Flipside Someday i zawsze chciałem wyjść do tej piosenki i mam taką potrzebę, żeby zakończyć tą swoją historię freak fightową, bo ja mam jeden jeden, mam jedną wygraną, jedną przegraną, żebym było dwa jeden i żebym wygrał, ale chciałbym, żeby ta moja walka była widowiskowa, czyli jedna runda, bez rękawic, M M A i po prostu aż ktoś nie odpłynie i ja tak widzę swoją ostatnią walkę, jakiś co-main event albo coś takiego, jakby hardkorowa walka, ale taka widowiskowa, właśnie coś takiego, żeby przeżyć to, nie?
Z tego co mówi Patryk, bardziej motywuje go to pod względem samego wyjścia do walki niż ze względów finansowych. Szanse na to, że zawalczy na Narodowym, są bardzo niskie, jednak nie są one zerowe. Patrząc na to, że aktualne zestawienia nie do końca zadowalają widzów. Zobaczymy również, w jakiej federacji Mortalcio miałby stoczyć walkę, bo niekoniecznie musi być to Fame M M A. Walkę, ale na słowa, toczy wielokrotnie streamerka Kasik ze swoim chłopakiem odnośnie tak zwanego wylotu na Maltę. Oczywiście nie chodzi tutaj o wylot w kontekście turystycznym i podziwiania uroków tej wyspy, ale o możliwość streamowania różnego rodzaju stron, nie łamiąc przy tym prawa polskiego, bądź też działając na jego krawędzi.
Bardzo nie chciałam, żeby Remek leciał do y, tego na Maltę. Y, odradzałam mu to. Kazałam mu się zastanowić nad tym trzy razy. Ale on chciał. Mówi, że przygoda. Mówi, że to, to tylko jednorazowe. Więc jego pieniądze, jego życie, nie mogę go do niczego zmuszać. Choćbym chciała. Chciałabym go zmusić, że nie jedź. Ale się nie da. Po prostu się nie da. I uwierzcie mi, że kłótnie o hazard i o kasyna są u nas na porządku dziennym. Jest to temat, z którym kłócimy się chyba k***a najczęściej.
Ze słów Kasik wynika, że ta jest przeciwniczką, aby jej chłopak promował tego typu rzeczy, bądź nawet z nich korzystał, a tym bardziej wylatywał do innego kraju, aby to transmitować. Hazard jest równie poważnym problemem co alkohol i jednocześnie powodem wielu dramatów. Nie wiemy, jakie realne podejście do tego tematu ma Remsua, bo wielu streamerów rozgranicza transmisję takich rzeczy od korzystania z tego prywatnie, ale najistotniejszym argumentem w tym przypadku są pieniądze idące w dziesiątki, jak nie setki tysięcy złotych miesięcznie, co jest główną motywacją danego streamera do tego właśnie kraju. Problemy z hazardem ma też również Adrian Cios. Do sieci wypłynęło zdjęcie, gdzie ten siedział i grał na automacie, po czym okazało się, że nie było z nim kontaktu. A dodatkowo Natan Marcoń się uaktywnił i twierdzi, że Cios jest mu winien trzydzieści tysięcy złotych, a ten zamiast mu oddać pieniądze, to przegrywa kolejne.
Pisze, o co chodzi z ciosem. Otóż ja z ciosem mam jakąś tam spinę. Oczywiście to nie będzie walki z ciosem, żebyście nie myśleli. Mówiłem, że nie dam mu zarobić pieniędzy.
No i cios tam, kiedy się kolegowaliśmy, pożyczał ode mnie kasę. Ja mu pożyczałem, bo myślałem, kurde, ma walki, to przecież mi odda, nie? Tą kasę, co to jest problem tam oddać? No i uzbierało się trzydzieści tysięcy, nie? Tej kasy. No i problem był taki, że dobra, to jest trzydzieści tysięcy, nie jest to dużo, jest to jakiś grosz, więc ja nie będę robił po prostu dramy o coś takiego. Poczekam cierpliwie, odda. Już nawet o tym zapomniałem, nie? Ale dowiedziałem się, że cios teraz przewalił w osiemdziesiąt tysięcy złotych. Tam poleciał, wiadomo jak, jak zwykle, bo on często leci. No i zamiast oddać mi dług, jak zawsze mówił, że on nie ma kasy, on nie ma na mieszkanie, nie ma na leasing, no to poszedł i przegrał. Dlatego daję mu siedem dni na spłatę i nagram wam nawet jak daje mi gotówkę do ręki.
Wygląda na to, że aktualnie bliski kolega Magicala, z którym tworzył content, ma problemy z tego typu grami, czego efektem ubocznym są długi. Nie wiadomo również, czy ma on długi u innych osób, lecz jest to wysoce prawdopodobne. A spore gaże za walki to tylko chwilowy zastrzyk pieniędzy, które potem są przegrywane w takich właśnie miejscach. Kliknij w odnosik na ekranie i obejrzyj kolejny materiał.